Witam wszystkich gorąco w kolejnym filmie. Tam mieliśmy przestój mały. Dzisiaj mamy środę, 17 lipca bodajże. W poniedziałek zapomniałem wziąć kamery. Taki był troszeczkę dzień szybki. W poniedziałek żeśmy kosili pszenicę, skosiliśmy 12 hektarów pszenicy. Wczoraj żeśmy przyjechali z awarią. Tam nam zerwało gwint na tłoczysku w siłowniku od autokontura w kombajnie. Także wczoraj czekaliśmy na części, przestój. Na wieczór dolało prawie 8 litrów. Dzisiaj mamy godzinę 17:30 bodajże i będziemy próbować tutaj jęczmień jary, bo pszenicę nie ma sensu na rzepak się spinać, no ale po drugie też rzepak nie straci parametrów po każdym deszczu, tak? Chyba że zacznie się otwierać, wtedy pojedziemy kosić rzepak, tak? Na razie mamy priorytet taki, że będziemy próbować kosić jęczmień jary z ręki, miał około 15 godzinę temu, także będziemy próbować. Zobaczymy, co to wyjdzie. Także widzimy się później. Kurde, pod słońce. To musisz to wyjąć. Czy to się zgięło? A co nacisnęło tu? To jest... Tak się kurwa wywrócę. Także takie próby dzisiaj, jakieś tam małe awarie. Obkosiliśmy pole, jest godzina po 18. Będziemy to kończyć i zwijać się do domu, bo no co, wilgotność w granicach 15, 15,5 do 16. Także poprzekaszamy, żeby to się wentylowało i na dzisiaj będzie koniec. Także jutro będziemy robić podejście kolejne. Zobaczymy jeszcze, jaka będzie aura. Dzisiaj na tyle jest fajnie, że wieje wiaterek, aczkolwiek niebo jak widać pochmurne, tam jakieś przebłyski słońca były, ale większość dnia i tak było pochmurne, czyli tego słoneczka brakowało. Jutro też ponoć ma być taka drętwa pogoda, także jutro będziemy dogrywać resztę materiału. Jeszcze tutaj z kombajnu coś. Także jedziemy do poprzeczniaka, wysypujemy i jedziemy do domu. Kolejny dzień żniwny. Mamy dzisiaj sobotę. Zapomniał zbiornika otworzyć. Kolejny dzień żniwny. Z prognoz wynika, że jeszcze i tylko jutro mamy okienko i w poniedziałek rano jakiś deszczyk kolejny, także łapiemy ile się da. Na dany moment obkosiliśmy jęczmień jary na nowej działce, trochę pszenżyta i tutaj, no i borykaliśmy się tam ogólnie tydzień taki awaryjny. Jak nie kombajn to traktor, jak nie traktor to znowu kombajn. Tak troszeczkę opornie to idzie. Ale idzie, aby cały czas do przodu. A my do traktora. Traktor też nam, akurat ten. Teraz pójdziemy zobaczyć, czy prowizorka działa. Bo tu nam się rurka zesrała od oleju. Ten traktor przy nawozach robi ogólnie. O.
Nie wiem, czy to będzie widać. Widać, tam jest taka opaska założona z podkładką gumową. Także mamy nieszczelność, że tak powiem, zaopatrzoną. Opatrunek założony, trzyma. Na razie jeździmy, aczkolwiek części zamówione. Dzisiaj mają być do odbioru, ale nawet nie będziemy tego dotykać, póki to trzyma. Traktor niech jeździ, będzie chwila oddechu. Będzie chwila oddechu. Będziemy się bawić, naprawiać. A ogólnie dojście do tej rurki jest znakomite. Normalnie precyzja chirurgiczna potrzebna, no i specjalistyczne klucze trzeba dokupić, takie oczkowe, znaczy oczkowe niepełne, nie wiem jak to fachowo się nazywa. Takie oczkowe i żeby był z podwójnymi wcięciami na nakrętkę, bo inaczej się nie da. A tam jest oryginalnie nalane, ogólnie nie żałowali farby. Nie dość, że farba plus jeszcze rdza, wszystko, bo tutaj za tym ogólnie traktor sieje nawozy, także tam jest wszystko, nie? Tam było wszystko, jak dmuchałem, to niby był myty, ale to się nie wykluczy się tego, tak? Tam pełno syfu, dziadostwa i tak dalej, itp. itd. Także rurka nam nadgniła. Najsłabszy punkt tych ciągników, tak? No tutaj trzeba jednak za tym, jeżeli traktor jeszcze jeździ w chemii, nawozy, jakieś kurde cudawianki, no to już jest, trzeba pilnować ogólnie, tak? Także no my kosimy dalej, no taki okrojony materiał, no bo nie ma jak nagrywać, tak? Jesteśmy sami, tu trzeba robotę robić, a nie latać z kamerą, tak? Także ile mogę, tyle łapię, zbieram materiał, żeby coś tam dla was było. No, trzymajcie się, cześć. Znaczy cześć. Do następnego ujęcia. Także podjeżdżamy, pierwszy zbiornik dzisiaj. Całe pole jest pokryte. Jesteśmy na miejscu. Mamy kolejną przyczepę, piątą. Także pomału, ale cały czas do przodu się wdrapuje. Tam będzie ciekawy podjazd pod tą góreczkę. Tam o, to jest taki podjazd. Kamera tego chyba nie oddaje, ale no jest kawałek góreczki, tak? Ogólnie pole takie górzyste. Ogólnie musimy tu przez rzepaczysko jeździć, bo tam jest mokro. Żeby wtopy nie było. Znaczy wtopa jak wtopa, ale to niepotrzebnie stracony czas na wyciąganie. Oby to później wyszło pół biedy, jak się da wyciągnąć drugim traktorem. No jak nie, no to zaraz druga przyczepa, ładowarka, przeładowywanie. Bez sensu, idziemy zaraz się wdrapywać. Idziemy pod górkę.
No i grzebie, ale idzie. Walczy dzielnie. Zaczyna skakać. Ale drapie, drapie, drapie. Mamy to. Jesteśmy, ale jakbym miał jeszcze jedną ciągnąć, tak już dupa. <laughs> Byśmy tu chyba zostali. Rozłóż rurę, to tutaj w biegu chwycimy. Ja zaraz objadę dookoła.
Paweł już pełny.
Niemiłosiernie się to kurzy. Słońce do dupy. O, dziadek szaleje. Sahara. Ale pod spodem wilgoć jest. I sobie leci. Dobra, jak dziadek butuje. Dziadek lepiej butuje. Jeszcze z przyczepa i koniec będzie, bo rosa siada.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low key love.
Uwaga! DJ Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me oh no, no low key love. Give me oh no, give me oh no, no low key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now. I don't wanna like I'ma love myself, yeah, yeah. No low key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me oh no, no low key love. Cry to myself, 'cause you left me halfway lazy.
Give me all no, no killer. I don't want your friend, give me all no, no killer. Right to myself, 'cause you left me halfway easy. Give me all no, no killer.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in